Gratulacje dla trenera i zespołu ze Szczecina za zwycięstwo. To w naszym wykonaniu, jeżeli chodzi o defensywę, był najgorszy mecz w tej w lidze. Grając w ten sposób w obronie, nie ma znaczenia, że zdobyliśmy osiemdziesiąt dziewięć punktów. Pozwoliliśmy rzucić dziewięćdziesiąt. Dostaliśmy dwadzieścia dwa punkty z drugiej szansy. Dostaliśmy w pierwszej połowie trzynaście czy jedenaście punktów z szybkiego ataku. Także to są rzeczy. Oczywiście później wróciliśmy do gry, mieliśmy swoje szanse, walczyliśmy, nie można nam odmówić walki, ale defensywnie był to bardzo słaby mecz w naszym wykonaniu. Popełniliśmy katastrofalną ilość błędów i to zdecydowało o naszej porażce.
Mhm. Dziękuję trenerowi. Jeżeli mają Państwo pytania, to proszę do, zapraszam do zadawania.
Panie trenerze, końcówka troszkę kontrowersyjna. Najpierw nie uznali wam punktów, później faul na, Maj na Majewskim.
Nie ma znaczenia.
Jak pan oceni te, te ostatnie sekundy?
Nie oceniam, to są sędziowskie sprawy, nie oceniam sędziów. Niech się sami oceniają.
Mhm. Czy są jeszcze pytania do trenera?
Trenerze, macie bilans pięć dwa. Czy to jest dobry bilans, zadowalający, czy, czy jakieś małe rozczarowanie?
Nie, to jest początek ligi dopiero. Oczywiście, że się cieszymy, że mamy pięć zwycięstw, dwie porażki, ale to naprawdę w kontekście tego meczu nie ma żadnego znaczenia. Przyjechaliśmy tu wygrać mecz i staraliśmy się, ale tak jak mówię, nie, nie udało nam się, nie potraktowaliśmy tego meczu nie to, że zlekceważyliśmy, ale defensywnie nie potraktowaliśmy tego meczu tak, jak powinniśmy. Zespół ze Szczecina jest zespołem, który gra bardzo dobrze w ataku, jeżeli mu się pozwoli grać ofensywnie, wtedy jest bardzo trudno go zatrzymać. Nie zatrzymaliśmy szybkiego ataku. W pierwszej połowie nie zatrzymaliśmy, nie zatrzymaliśmy ich na tablicy swojej w drugiej połowie i to są takie najważniejsze momenty na, na gorąco.
Mhm. Jeżeli nie ma więcej pytań, to poproszę Michała o pomeczowy komentarz.
Gratulacje dla zespołu ze Szczecina. Na pewno bardzo utalentowany zespół ofensywnie, co dzisiaj pokazali. Mieliśmy problemy z zatrzymaniem ich, ich ataku, dzięki temu nakręcali się. Mimo słabszej pierwszej połowy, gdzie przegrywaliśmy, udało nam się wrócić do meczu i naprawdę wypracowaliśmy jakieś małe prowadzenie w czwartej kwarcie, którego nie udało nam się utrzymać i daliśmy znowu się dojść. Oni, oni wypracowali przewagę. Końcówka rozstrzygnęła wyniki meczu. Mecz skończył się jednym punktem, aczkolwiek to myślę, że na, na przebiegu całości meczu to defensywa zaważyła o tym, że przegraliśmy. Gdybyśmy wcześniej postarali się o to, żeby grać lepiej, mogłoby się skończyć inaczej.
Dobry wieczór Państwu po raz drugi. Przed nami druga część pomeczowej konferencji prasowej. Tym razem są z nami przedstawiciele King Wilków Morskich Szczecin. Trener Marek Łukomski oraz Korie Lucious. Na początek poproszę o pomeczowy komentarz pana trenera.
Dobry wieczór Państwu. E, tak jak już powiedziałem w szatni, należą się gratulacje dla naszego zespołu, bo po ciężkiej porażce mm, trochę na własne życzenie w Kutnie podnieśliśmy się i pokazaliśmy, że to, co gramy, czyli że gramy coraz lepiej i lepiej z każdym meczem, e, sprawdziło się teraz. Zagraliśmy dobry mecz, a najważniejsze jest to, że, że zdobyliśmy dwa punkty, wygraliśmy, bo to się dla nas najbardziej liczyło.
Dziękuję.
Jeżeli mają Państwo pytania do trenera, to zapraszam do zadawania.
Trenerze, w końcówce pan poprosił sędziów o interwencję w sprawie tych punktów Wiśniewskiego, które ostatecznie anulowali. Jak to wyglądało?
To było tak, że z tego, co ja się orientuję, że takie są przepisy, to piłka, żeby sędzia mógł sprawdzić na wideo, to piłka musi być martwa. Ja miałem jeszcze dwa czasy, skorzystałem z tego i poprosiłem sędziego, żeby poszedł zobaczyć tą sytuację. Jak się tam okazało, że z tego, co się orientuję, to była i linia, i po czasie, dlatego no do, dobrze, że tak się stało, że sędzia sprawdził to i, i, i zabrali im punkty, anulowali, które niesłusznie zdobyli.
W końcówce prowadziliście sześcioma punktami, oni rzucili dwie trójki. Czy, czy nie mieliście koncepcji, żeby, żeby faulować, żeby tylko dwa rzuty wolne były?
Yy, tak szczerze, to była koncepcja taka, że żeby nie dać rzucić za trzy punkty, natomiast yy, no tak się stało, <laughs> że straciliśmy dwie. Powiedziałem yy, zawodnikom, yy, jeżeli ktoś kogoś będzie mijał, mamy faulować, ale nie odchodzić, nie zostawiać i nie dać rzucić za trzech punktów. No, no ale wyszło jak wyszło. Yy, trzeba będzie wyciągnąć z tego jakieś wnioski, bo mówię, bo tutaj teraz jesteśmy wszyscy zadowoleni z tego, bo wygraliśmy mecz. Natomiast yy, żeby to się nie zdarzało w przyszłości, żeby nie popełniać takich błędów.
Jeżeli to wszystkie pytania do trenera, poproszę o pomeczowy komentarz Koriego. Kori?
Cory, could you give us some thoughts about this game?
Uh, I think it was well played by us. We made a few mistakes, um, especially at the end with those two threes that they made. But I think overall we played very well, very hard. I'm just happy we got a win.
Cory powiedział, że przede wszystkim zagrali dobry mecz, nie popełnili zbyt wielu błędów poza tymi puszczonymi dwoma rzutami Michalaka w końcówce. Zagrali pozytywne spotkanie, jest przede wszystkim bardzo zadowolony, że dzisiaj osiągnęli zwycięstwo.